Dziś poznasz 9 odkryć, które przez całe stulecia pozostawały tajemnicą, a dopiero najnowsze badania pozwoliły nam je w pełni zrozumieć. 9. Autostrady Majów odkryte laserem. Wyobraź sobie gęstą dżunglę Jukatanu, pnącza, korzenie, wilgoć. Kilka metrów pod stopami leży równa jak stół szosa z jasnego wapienia. Ma długość podobną do trasy z centrum Warszawy do Łodzi. Archeolodzy użyli skanera LIDAR w samolocie, wiązki światła przeniknęły korony drzew i na monitorze pokazały sieć białych linii większą od Las Vegas. Każda droga była ubita z kamienia, pokryta wapienną zaprawą i wypoziomowana tak dokładnie, że dzisiejszy walec budowlany nie miałby co poprawiać. Niektóre odcinki wycelowano dokładnie tam, gdzie słońce wschodzi w dzień zimowego przesilenia, dzięki czemu podróżni mogli wystartować o świcie i utrzymać prosty kurs bez mapy. Po tych trasach maszerowały karawany z kakaowcem, kukurydzą i ostrym obsydianem, a także oddziały zbrojne w bawełnianych pancerzach. To był gęsty system miast połączonych kamiennymi arteriami, a nie odizolowane wioski ukryte w krzakach. 8. Zatopione miasto Tonis Herakleion. Lećmy nad Nil. Przez 27 stuleci ten port pilnował handlu Egiptu. Statki z winem, cedrem i oliwą stawały tu jak w olbrzymim urzędzie celnym, pilnowanym przez kapłanów i granitowe posągi bogów. W noc silnego trzęsienia ziemi grunt zamienił się w płyn, całe miasto osunęło się do zatoki i zniknęło na prawie 2,5 tysiąca lat.
W 2000 roku nurkowie odnaleźli w mętnej wodzie 6-metrowy posąg Hapiego, boga wylewu w Nilu, leżący twarzą w mule.
Obok odkryto kaplicę z granitu, złote amulety i nawet ziarenka pieprzu z Indii, dowód, że do egipskiego portu przypływały towary z dwóch oceanów. 7. Greckie marmury, które świeciły kolorem. W muzeum widzimy rzędy białych postaci i chwalimy ich czystość formy. Dla Greków biel była tylko podkładem. Pod lampą UV widać ślady kobaltu, cynobru, malachitu i złotego płatka. Zeus miał lśniącą tunikę, Herakles czerwone kontury mięśni, a Sfinks na Akropolu turkusowe pióra. Kolor oznaczał rangę. Złoto, boskość, ciemny błękit, wysoki status, głęboka czerwień, siłę. Po tysiącach lat deszcz zmył pigment, zostawiając surowy marmur i myląc kolejne pokolenia historyków. 6. Toksyczne zbiorniki Majów. Majowie kochali cynober, czerwony pigment powstały z siarczku rtęci. Malowali nim fasady świątyń, posągi i naczynia. Deszcz spłukiwał rtęć prosto do rezerwuarów wody pitnej.
W ciepłej wodzie rozrastały się sinice wytwarzające mikrocystynę, truciznę odporną nawet na gotowanie. Gdy w IX wieku przyszła długa susza, mieszkańcy musieli zdecydować: pić rtęć z algami czy opuścić miasto.
Tysiące opuszczonych domów w dżungli pokazują, jaką podjęli decyzję. Rdzenie pobrane z dna zbiorników mają wyraźne czerwone pasy. Rok po roku coraz większe stężenie rtęci. 5. Egipski atrament niezmywalny. W skryptorium nad Nilem skryba brał trzcinowy pędzel, maczał go w czarnym lub czerwonym tuszu i pisał na papirusie.
Aby atrament schnął natychmiast, dodawał sproszkowany ołów. Po 3000 lat drobiny metalu wciąż tkwią w włóknach papirusu jak mikroskopijne kotwice. Analizy rentgenowskie pokazują również fosforany i siarczany, które oficjalna chemia poznała dopiero w czasach nowożytnych. Efekt: egipskie rachunki i listy miłosne da się dziś czytać wyraźniej niż paragony z drukarki termicznej sprzed pół roku. 4. Idol z Shigiru, starszy od piramid. Syberyjscy robotnicy wydobyli z torfowiska wysoki drewniany słup pokryty zygzakami. Dopiero badania radiowęglowe z XXI wieku wykazały, że rzeźba ma 12 tysięcy lat, czyli dwa razy tyle co piramidy w Gizie. Idol miał 5 metrów, 7 twarzy ustawionych jedna nad drugą i został wyrzeźbiony przy pomocy szczęk bobra. Torf odciął tlen, zatrzymał bakterie i zachował każdy nacięty rowek. To dowód, że łowcy zbieracze tworzyli monumentalną sztukę, planowali ją i wkładali mnóstwo czasu w coś, co miało przetrwać wieki. 3. Drewniane kręgi w alpejskich jeziorach. Na dnie jezior Austrii i Słowenii leżą idealnie okrągłe konstrukcje z dębowych pali zbudowane w epoce kamienia. Powstały na suchym lądzie, później teren zalała woda. Brak tlenu zatrzymał rozkład, więc dziś belki wyglądają świeżo jak po wizycie w tartaku. Połączenia klinowe są tak precyzyjne, że wcześniej datowano je na czasy rzymskie. Nikt nie wie, czy kręgi służyły jako kalendarz księżycowy, miejsce rytuałów, czy po prostu umocnione platformy mieszkalne. 2. Zwęglona biblioteka z Herkulanum. W 79 roku naszej ery Wezuwiusz wygenerował chmurę o temperaturze 400 stopni i zamienił północne stoki w piekarnik. Willa bogatego Rzymianina z biblioteką ponad 1000 zwojów została zasypana i spalona jednocześnie. Papirusy stały się czarne jak brykiet i kruszyły się przy dotknięciu. Dziś badacze prześwietlają je tomografem komputerowym i warstwa po warstwie odtwarzają kształt liter. Algorytmy uczą się rozpoznawać drobne różnice w zagęszczeniu węgla. Pierwsze słowo odczytane z wnętrza zwoju brzmiało purpurowy, kolejne odsłaniają nieznane fragmenty filozofii epikurejskiej. Konkurs Vesuvius Challenge ściąga programistów z całego świata, by dekodowali następne kolumny. 1. Kamienny zegar słoneczny na peruwiańskiej pustyni. Na grzbiecie skalistego wzgórza wznosi się 13 kamiennych wież ustawionych w równym szeregu. W dzień letniego przesilenia słońce wschodzi dokładnie za skrajną prawą wieżą, zimą za lewą wieżą, a w równonoc po środku. Margines błędu to 2 dni w roku, co dla rolnika oznacza punktualny alarm. Wieże były pomalowane ochrami i bielą, więc o świcie świeciły jak linijka na horyzoncie. Cywilizacja, która je zbudowała, zniknęła 1000 lat przed Inkami, zostawiając po sobie prawie wyłącznie ten kamienny kalendarz. Zamykamy podróż od dżungli Majów przez zatopione porty i marmury Greków, aż po górskie jeziora i syberyjskie torfowiska. Każde odkrycie pokazuje, że historia to nie gotowy podręcznik, tylko otwarta mapa pełna pytajników. Gdybyś mógł wziąć łopatę, sonar lub lampę UV i odsłonić jedną z opisanych tajemnic, którą byś wybrał i dlaczego? Twój wybór to kolejny krok w kierunku następnego odkrycia.